Dzień dobry. Witam. O, widzicie, nie mogę wyjechać, ty. Muszę do tyłu dać, zaraz tylko wyjadę, to zaraz zacznę. O, ja pierdykam. Dobra, muszę tutaj... Dobra. O, no lód, lód na tym i nie mogłem ruszyć, dobra. No i co, witam po urlopie. Ja znowu w kombinacie. Jak widać. Jestem na mostkach. Wczoraj przyjechałem, tutaj była dwudziesta pierwsza. Z groszami. A jest dzisiaj dwudziesty ósmy dzień stycznia, jest środa, jest godzina ósma trzydzieści i wyjeżdżam z parkingu. <clears throat> Wczoraj załadowałem się w Mondi. No i dzisiaj jedziemy w Niemcy. Musimy zatankować jeszcze na Słubicach po drodze. Jak zatankujemy, to będziemy jechać w Niemcy, panie kolego i pani koleżanko. Jeszcze tylko do Biedronki wskoczę, kupić sobie zgrzewkę wody i żel pod prysznic, bo tego nie po-, zapomniałem kupić. Żelu zapomniałem, a wody nie kupowałem, bo nie chciało mi się dźwigać do auta tego ze sklepu. I muszę to zrobić dzisiaj. Jedziemy do Francji, moi mili. Rozładunek jest w piątek, dzisiaj jest środa. Do celu jakieś tysiąc, niecałe tysiąc sto kilometrów. dwadzieścia trzy i dwadzieścia trzy tony papieru wiozę sobie. Eee... <clears throat> Wróciłem z wakacji, posiedziałem jeszcze chwilę w domu i wyjechałem wczoraj. Wczoraj był wtorek, o dwunastej wyjechałem z domu. Wyjechałem do Mondi się załadować, była godzina szesnasta. Jak wyjechałem z Mondi, wróci-, przyjechałem tutaj, była dwudziesta pierwsza. I tak to wygląda. Powiem wam, że auto stało pod domem dwa tygodnie ponad. I po półtorej tygodnia poszedłem go odpalić. A mrozy były, jak byłem na wakacjach, to tu mrozy były, kurde, po minus piętnaście. Odpalił od kopa. Żadnego ale nie było. A jeszcze w, <clears throat> w poniedziałek wieczorem byłem, znaczy wieczorem, po południu byłem jeszcze, zrzuciłem lód z naczepy.
No i wczoraj pojechałem się załadować. Dzisiaj, dzisiaj plan jest taki, żeby gdzieś tam sobie u Niemca stanąć. Teraz jedenastkę zrobiłem, to dzisiaj chyba zrobię dziewiątkę. Zobaczymy, o której stanę, jak to, to przez te Niemcy będzie szło. No jutro dojedziemy. Dzisiaj staniemy w Niemczech, a jutro mam zamiar podjechać, bo rozładunek mamy już, nie, nie mówiłem, koło Dunkierki na północy Francji. Od Dunkierki w dół taką landówką będziemy zjeżdżać, tam jest rozładunek tej, w tej w takiej papierni, ja tam nie byłem nigdy. Dlatego chcę dzi- dzisiaj dojechać do Niemiec, a jutro z Niemiec przelecieć sobie na ten płatny parking przy porcie, co jest. I tam stanąć. No i w piątek rano się rozładować. <clears throat> A dalej planu nie mam. Jeszcze na tablecie. Mam jakiś, jakiś rysunek, co będzie się działo mniej więcej. Od NASA. Prawdopodobnie polecimy z, z tej Francji, polecimy do, do Hiszpanii na dół, pod Barcelonę i tam z Barcelony będziemy wracać w przyszłym tygodniu. Także jeszcze raz wszystkich witam po urlopie, wypoczęty, opalony. Skóra zeszła ze dwa razy. Powiem wam, że kurde, wycieczka niesamowita. No i od razu na początek ciekawostka. Ciekawostka jest taka, że słuchajcie, byłem zupełnie na innym kontynencie. Byłem w Afryce, ale nie w Egipcie. No chyba drugi dzień to był mojego pobytu tam. Jak poszedłem do baru po drinka i siedzę przy tym barze, a miałem na sobie ko- koszulkę z logiem. No i siedzi taki gościu, siedzi przed, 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 naprzeciwko mnie, no i też tam sączy. Tak się na mnie patrzy. Mówię, kur... ja p... Nie wierzę, mówi. No nie wierzę. Obserwowałem cię, mówi, w tym basenie. Tą twoją łysą pałę, mówi, ale nie byłem pewny. A teraz jak założyłeś koszulkę, to mówię, no nie, no mówi, ja pierdykam, nie? Przecież ja cię oglądam, mówi. Słuchajcie, w Afryce spotkałem widza mojego. Są jaja, nie? Są jaja jak berety.
Kurbo, oszalał.
Kurde, no tego się nie spodziewałem, naprawdę. Takie zasięgi mam, nie? Także Piotr ze Śląska. Tak, tak mi, tak prosił, żebym go pozdrowił, więc pozdrawiam cię, Piotrze ze Śląska.
Miło było poznać. <clears throat> Trochę dni spędziliśmy wspólnie, bo tam te nasze pobyty się trochę zazębiły. No, on był, on był trochę wcześniej i trochę później wy, wylatywał. Ja przyjechałem w jego trakcie, w trakcie jego wakacji i wyjechał, wyleciałem przed końcem. On, znaczy on wylatywał dzień po mnie jakby, nie? Także ja jak batony. No ale czas wrócić do rzeczywistości. Jedziemy się zatankować na Słubice, do Biedronki i lecimy w Niemcy.
A few moments later.
Dobra, ja już zatankowałem, <clears throat> ale słuchajcie, no kurde, jest kicha, bo nie ma AdBlue. Tu mam co prawda jeszcze dziewięćdziesiąt sześć procent, no ale jeśli dobrze wskazuje, bo może być jakieś przekłamanie. Diesla zatankowałem, ale nie mogę AdBlue zatankować, bo nie ma na żadnym z dystrybutorów. Jeszcze tam zobaczę. No nie ma, nie ma. Brak, brak, brak. No cóż. Do Hiszpanii jakoś dojadę, no. Dobra, teraz tak pojedziemy na, na zakupy szybkie i będziemy, będziemy śmigać do tych Niemiec, bo kurczę, też nie ma się co tam ociągać z tą robotą, bo trzeba <clears throat> w miarę szybko stanąć dzisiaj, żeby jakoś to miejsce znaleźć w Niemczech. O jeny. Ile tu jest za darmo, kurczę, bo nie pamiętam. Dwie godziny, o Jezu, czy ja tutaj sto razy zdążę dojechać i wyjechać z tego parkingu. Muszę poczekać, bo ciężarówką tak stanął, że nie mógł do biletu dosięgnąć. Ojejku, jejku. Mroźno, cały czas trzyma ten mróz. Głupi. Dobra. Wiecie co, ja chyba tutaj koło tej lory stanę. A, dobra, tam pojadę tam.
No dobra, tam się ładuje koło tej lory.
A few moments later.
No dobra, wszystko, wszystko załatwiłem, kurczę. Wszystko załatwiłem. Jeszcze w kantorze byłem, bo zapomniałem, że do kantoru jeszcze muszę iść kupić sobie z dwadzieścia euro w gotówce, żebym miał. A później jeszcze się cofnąłem, kurde, po baniak z tym. Baniak płynu kupiłem do spryskiwaczy jeszcze, bo mam tylko jeden. I go wlałem i teraz jeszcze jeden kupiłem na zapas, żeby było, kurczę. I teraz już możemy jechać do Niemiec. Zatankowane. Z wyjątkiem AdBlue. No ale nie ma siły, jak nie ma, no to z próżnego to i... Kurczę. Z próżnego to i Salomon nie naleje, jak to mówią, nie? A gdzie tu kudłaty ma nalać z próżnego? No to... To jest niemożliwe wręcz. Dobra, słoneczko wyszło, minus... A, dwa na plusie jest. Chociaż może... Może nie być na plusie, bo no, już spada. Bo stałem do słońca ryjem, więc prawdopodobnie dlatego dwa się zrobiło. No tak naprawdę to jest minus, no. Niewiele, ale jest. Dobra, jedziemy do, na granicę. O, i, i jeszcze tam z trzydzieści minut pauzy będę musiał odkręcić. Krót, krótkiej. Bo tutaj już jakby pod tą Biedronką nie kręciłem pauzy po to, żeby już później nie stać czterdzieści pięć, tylko trzydzieści sobie stanąć. Mówię, żeby szybko w miarę się pojawić na parkingu. O, tu taki jest zator. Ja cię sunę. No to ja tutaj nie wyjadę za szybko. Widzę, że Niemcy poszli po rozum do głowy i na granicy rozdzielili pasy dla osobówek i dla ciężarówek. I tu zrobili, tylko że znowu jest to oczywiście kosztem jednego pasa na powrocie do Polski, bo osobówki idą tamtą stroną autostrady. Tu jest jeden pas zamknięty w ogóle, tak jak był, no ale tutaj jadą tylko ciężarówki, więc osobówek już tutaj nie ma, więc jak sobie biorą osobówkę do kontroli, no to tutaj nie, nie zatrzymują nas, nie?
Nie musimy się zatrzymywać na ten czas. Trwało to, nie wiem ile, rok? Ponad. Zanim zorganizowali to inaczej. No ale dobre i to. Lepiej późno niż wcale. Lepiej późno niż wcale.
The next day.
Dzień dobry. Czwarta dwadzieścia dwie, meldujemy się. dwudziesty dziewiąty dzień stycznia, czwartek. Z Auetala wyjeżdżam. Zobaczymy, jak pójdzie wyjazd, bo tu jest lekko pod górkę i oblodzenie mam delikatne. O, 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 o. Idę, idę, idę jak kuna. Idę jak czołg. Mhm. Dobra, pójdę. O! Dobra jest. Poszedł jak kuna. Słuchajcie, wczoraj przyjechałem tutaj na ten parking, bo już mi się nie chciało mi się dalej, nie chciało mi się dalej jechać, krótko mówiąc. A sensu też mniej więcej nie było, żeby się pchać. A już była siedemnasta chyba. Później korki jeszcze tam były dalej koło Bielefeldu i tu tak postanowiłem, że tutaj stanę dzisiaj, dojadę sobie resztę do tego parkingu mojego. No i tam gdzieś w granicach trzynastej powinniśmy być na miejscu. W zależności od tego, jakie pauzy będę robił po drodze. Znaczy jedną pewnie zrobię, ale nie wiem, czy się zmobilizuję po czterdziestu pięciu minutach ruszać. W każdym razie jest minus jeden na dworzu, czy tam minus dwa. Nie jest tam tragicznie.
Zobaczymy, jak będzie na drodze. Na razie ostrzeżenia widzę wyświetlają, że jest ślisko. No ale śnieg nie padał w nocy, więc od wczoraj się pewnie niewiele zmieniło tutaj. Także dzisiaj dojedziemy sobie <clears throat> do Francji. Na Francji, na Francji stanę na Dunkierce, na tym płatnym parkingu i stamtąd, i stamtąd będę mógł dojechać już bezpośrednio jutro na zrzutkę. No zbliżam się do Duisburga powolutku, jest godzina siódma za piętnaście. No i korek. Jakieś cztery, siedem, dziesięć minut tak się waha. I trzeba tutaj przebrnąć przez to, to było do przewidzenia. A kolejne przygody mamy w Antwerpii przed nami, nie? Tam jeszcze będzie też pewnie kocioł. No tutaj trzeba się dostać do Venlo. Eee, z Venlo jechać, no kawałek Holandii będzie też niedużo, tam ile czterdzieści minut chyba zajmuje przejazd przez tą Holandię tam. W ogóle nie pamiętam, czy ja byłem w Jasteamie w Holandii. Ale chyba nie byłem. Ja w Holandii to byłem ostatni raz tą chłodnią, jak jeździłem w Renexie. To na pewno byłem w Holandii, ale z Jasteamu chyba nie byłem, kurde, nigdy. Nawet tranzytem. Nie pamiętam, żebym był. No w każdym razie tej Holandii nie jest dużo, później jest Belgia. Najgorsza w Belgii jest Antwerpia, jak zawsze. No i później już Francja, nie? Francja to już tam kawałek też tej Francji zostanie. No ale to zaraz będziemy, będę musiał stanąć, bo mi się kawy chce. Jakąś stację jak będę miał po drodze, to chyba zaraz będzie stacja. No nie, niekoniecznie, ale jak coś ustrzelę, to stanę sobie, zrobię kawę drugą. Chodziło mi o to, że ja mógłbym wcześniej sobie już stanąć, ale chodziło mi o to, żeby... Myślałem, że uda mi się przejechać tutaj bez korków jakoś, ale niestety nie. <clears throat> Tylko zależało mi, żeby przejechać tutaj do... pod Venlo aż, jak już bym na, pod Venlo przejechał tutaj Duisburg i... <clears throat> i tutaj na, na Krefeld bym na dół zjechał i później już w kierunku Venlo skręcił, no to już mogło być ok, ale tutaj widzicie, że jednak, jednak ten ruch jest naprawdę duży.
Jest duży ruch, a mi się morda drze. Także kawa jak najbardziej wskazana.